Okres walentynek, nawet jeżeli podchodzimy do niego z dystansem, jako do takiego typowo konsumpcyjnego, nawet ciężko powiedzieć, że święta, to jednak dla osób, które nikogo nie mają, z nikim się aktualnie spotykają, którym doskwiera samotność, myślę, że może być takim jednym ze szczególnie ciężkich okresów w ciągu roku. I tak pomyślałem, że żeby już nie robić czegoś znowu na temat miłości, szczególnie, że wczoraj był odcinek o tym, jak osoby wysoko wrażliwe podchodzą do zjawiska miłości, zakochania, jakie przeżywają. Pomyślałem przewrotnie, że na 14 lutego wrócę do tematu samotności. Mówię, że wrócę, bo już prawie rok temu zrobiłem dwa odcinki dotyczące samotności. Jeden opowiadał o takich psychologicznych i filozoficznych zaletach tego stanu, jakim jest samotność. Drugi był z odpowiedziami na komentarze spod tamtego odcinka, jeszcze o powodach samotności, o takim podejściu dość różnorodnym do samotności. I wróciłem sobie jeszcze raz do tamtych komentarzy, przeczytałem je dość dokładnie. To, na co wielokrotnie zwracaliście mi tam uwagę, z czym się muszę oczywiście zgodzić, to że są, powiedzmy w dużym uproszczeniu, dwa rodzaje samotności. Jest samotność taka przejściowa, okresowa, która zazwyczaj wynika raczej z naszego wyboru lub po prostu jakoś tak w ten nasz styl życia się wpasowuje, że po pewnym czasie mija. I jest coś takiego jak samotność chroniczna i trochę ciężko wrzucać je do jednego worka, bo o ile ta pierwsza może być niejako właśnie naszym wyborem, może być czymś, z czym możemy sobie bardzo godnie i dobrze, nawet wzrastająco poradzić, to ta druga chroniczna samotność jest czymś, co jednak wysysa z nas, z naszego życia to życie, tą treść, taką radość i praktycznie każdemu człowiekowi, jeżeli jest poddany takiej samotności chorobowej, chronicznej, czyli nie potrafi, nie może nawiązać tych kontaktów z innymi ludźmi, może to na niego wpływać niestety prędzej czy później bardzo niszcząco. Dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym podzielić się z Wami takimi swoimi przemyśleniami w temacie, jak poradzić sobie z samotnością, ale właśnie koncentrując się na tym takim niezdrowym aspekcie tej samotności, kiedy to już nie jest do końca nasz wybór, co możemy zrobić, żeby sobie pomóc, żeby ten okres przetrwać i co powinniśmy zrobić, żeby to zmienić, żeby jednak nie być niewolnikami tej swojej takiej narzuconej nam samotności. Jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń, to zostańcie ze mną. A po więcej przemyśleń, ciekawostek ze świata psychologii, filozofii, literatury, chociażby na temat samotności, ale absolutnie nie tylko, zapraszam Was serdecznie też na mój Instagram, Człowiek Absurdalny. Myślę, że jest ciekawym uzupełnieniem tego, co dzieje się tutaj na kanale. W komentarzach pod tamtymi materiałami o samotności, do których oczywiście bardzo serdecznie Was zachęcam, jeśli jeszcze ich nie widzieliście, tak dość mocno w wielu właśnie komentarzach zgadzaliście się z takimi moimi teoriami, poglądami, że generalnie taką zaletą, dobrą stroną samotności jest to, że mamy dużo więcej czasu, przestrzeni, energii na to, żeby poświęcić się na przykład różnym swoim pasjom, zainteresowaniom, rozwojowi swojej kariery zawodowej, również rozwojowi osobistemu, takiemu zgłębianiu, odkrywaniu samego siebie, czasami zaglądaniu nawet w takie mroczne obszary naszej osobowości, w których mimo wszystko też możemy znaleźć bardzo wartościowe rzeczy, jeżeli na przykład tylko znajdziemy odwagę i właśnie czas, żeby stanąć niejako oko w oko z samym sobą. Ale też oczywiście pojawiały się głosy, z którymi też muszę się zgodzić, że to nie jest zawsze tak, że <clears throat> my sobie wybieramy, że na przykład możemy być samotni, tylko czasami trochę wpadamy jakoś w tym naszym życiu w tą samotność, trochę zostaje to wybrane za nas i wręcz te niektóre pasje, zainteresowania, wymyślanie sobie ciągle kolejnych zajęć, takie bardzo mocne skupianie się na karierze zawodowej, angażowanie się w tą swoją pracę, nawet osiąganie jakichś niesamowitych, można powiedzieć, rzeczy, jest raczej ucieczką przed tą samotnością, która gdzieś tam nas w tym życiu dopada, po prostu nie chcemy o niej myśleć. I teraz myślę sobie tak przewrotnie, że czasami bardzo ciężko jest rzeczywiście rozgraniczyć, czy to jest tak, że jesteśmy samotni, bo wybraliśmy właśnie bardzo świadomie w swoim życiu, że chcemy się poświęcić sobie, swojej jakiejś wielkiej pasji, wielkiej namiętności, chcemy się poświęcić na przykład swojej karierze zawodowej, czy raczej jest trochę tak, że przez to, że jesteśmy samotni, byliśmy samotni, czuliśmy się samotni, tak bardzo mocno uciekamy na przykład w różne zainteresowania, w różne pasje, wymyślamy je sobie tak strasznie dużo energii i siebie wkładamy na przykład w karierę zawodową. I w tym miejscu przypominają mi się takie mocno niezręczne, żenujące wręcz czasem reklamy, w których pada taki głos eksperta, że nie musisz wybierać, czy na przykład infekcja ma pochodzenie takie czy takie, bo nasz wspaniały środek radzi sobie z jednym i z drugim. Żartuję w ten sposób, bo myślę sobie, że często nie jesteśmy w stanie właśnie rozstrzygnąć, co było pierwsze, czy staliśmy się samotni przez nasze wybory, czy też wybieramy tak, bo czuliśmy się samotni. Do czego jednak zmierzam, to to, że każdy z nas, i niech to będzie taka pierwsza myśl, taka pierwsza może moja rada pod rozważenie dla Was, każdy z nas tak czy inaczej musi nadać sens, tak jak całemu swojemu życiu, tak musi nadać często też ten sens tej swojej samotności, z którą gdzieś w tym życiu się spotyka, nieważne jakie ona by nie miała pochodzenie. I dlatego wszyscy niejako tworzymy taką swoją narrację, budujemy tą swoją historię tego swojego życia. I teraz jakby nie było, czy jesteśmy przymuszeni do tego, żeby w tym danym momencie być sami, czy to był bardziej nasz autonomiczny wybór, to jednak warto jest poszukać, czemu możemy poświęcić ten czas, który koniec końców mamy, tą przestrzeń, tą samotność, z którą gdzieś tam zostaliśmy. Czy to będzie właśnie ta ścieżka do odkrycia siebie, do rozwinięcia jakiegoś swojego talentu, jakiegoś wielkiego swojego zainteresowania. To oczywiście nie rozwiązuje tego problemu nigdy w 100%, ale pomaga nam się przynajmniej uporządkować z tą taką naszą potrzebą znaczenia i sensu w naszym życiu, więc zawsze w jak beznadziejnej sytuacji byśmy się nie znaleźli, spróbujmy nadać jej przynajmniej ten sens, poszukać, że czemu ta cała sytuacja ma służyć, co mogę z niej wyciągnąć, co w takim razie mogę gdzieś tam zbudować na tych czasami trudnych fundamentach, ale jednak no, Takie wylosowałem i nic z tym w tym momencie akurat nie zrobię. Czasami jednak, nie oszukujmy się, będzie po prostu ciężko, czasami będzie prawie nieznośnie. I teraz przypomina mi się znów taka grupa komentarzy. Wielokrotnie pojawiały się tego typu stwierdzenia, że samotność czujemy, kiedy jesteśmy słabi. Samotni jesteśmy, kiedy sobie nie radzimy. Samotność to jest taka sytuacja, kiedy mamy jakieś słabości naszego charakteru, kiedy mamy za mało pewności siebie, wiary w siebie, samoakceptacji itd., itd. I myślę, że bardzo łatwo jest to dość opacznie zrozumieć, ale generalnie jest w tym zaszyta pewna prawda, bo tak w rzeczywistości, jeżeli jesteśmy dobrze sami ze sobą poukładani, jeżeli nie brakuje nam pewności siebie, nie brakuje nam samoakceptacji, jeżeli nie brakuje nam jakiejś takiej wiary w swoje umiejętności, w swoje działanie, to nigdy tak naprawdę nie będziemy samotni, bo po prostu będziemy potrafili, właśnie nie o to chodzi, że się zupełnie odizolować i funkcjonować wtedy idealnie, optymalnie, tylko że zawsze będziemy wtedy potrafili nawiązywać głębsze, płytsze, ważniejsze, mniej istotne, dłuższe, krótsze, ale relacje z innymi ludźmi. Będziemy potrafili do nich wychodzić, bo czujemy się dobrze i swobodnie sami ze sobą. Właśnie ludzie, którzy mają straszny bałagan w sobie, mają w sobie dużo lęku, brakuje im tej wiary w siebie, to może się wydać oczywiste, ale wydaje mi się, że często się rozmijamy z tą prawdą. Ci ludzie często najbardziej się izolują, najbardziej popadają w samotność i gdzieś tam tkwią w niej, tkwią w tej bańce i nie potrafią z niej wyjść. Więc absolutnie zgadzam się, że jeżeli poukładamy sobie to swoje wnętrze, jeżeli popracujemy nad tym swoim charakterem, rozwiążemy te swoje jakieś różne problemy, zwalczymy te swoje wewnętrzne demony, to wtedy nie będziemy się czuli samotni, nie będzie to na pewno ta taka chroniczna samotność, na którą zachorujemy na całe życie, bo zawsze będziemy mieli w sobie tą siłę i otwartość jednak na innych ludzi, będziemy potrafili te kontakty z innymi ludźmi jakoś nawiązywać. Żeby nie lecieć na taki zupełny żywioł, jak zwykle postanowiłem sobie jeszcze szybko zobaczyć jakieś może artykuły w internecie, co wyskoczy, kiedy wpiszę, jak radzić sobie z samotnością. I trafiłem na dość ciekawy artykuł związany z jakimś ośrodkiem psychoterapii, pisany właśnie przez psychoterapeutę i on podkreślał, że to się mieści w tej myśli, którą przed chwilą zacząłem. Podkreślał, że nigdy tak naprawdę nie musimy być samotni, jeśli doskwiera nam właśnie samotność, jeżeli chorujemy na tą taką chroniczną samotność, zawsze możemy rozpocząć psychoterapię. No i teraz to jest taka, nieważne nawet w jakim nurcie, i to będzie stworzenie takiej relacji właśnie z psychoterapeutą, bo podstawą psychoterapii jest generalnie ta relacja psychoterapeutyczna. I teraz tak zacząłem się zastanawiać nad tą myślą, ile jest w niej, na ile się z nią zgadzam, a co mi w niej troszeczkę nie pasuje. I takie moje pierwsze odczucie, pierwsze przemyślenie było takie, czyli zaraz, czyli okej, nigdy nie musimy być samotni, bo niejako możemy sobie kupić zawsze przyjaciela, płacić temu psychoterapeucie co tydzień, spotykać się z nim, no i już nie jesteśmy samotni, bo jakąś mamy taką relację psychoterapeutyczną, ale myślę, że to brzmi dość beznadziejnie i smutno mimo wszystko, no bo też czy celem psychoterapii nie jest w pewnym momencie się uniezależnić, nie odkręcić tych takich zapasowych, pomocniczych kółek i już samemu pojechać dalej w życie. I absolutnie nie przekreślam tego, co było napisane w tym artykule, tylko trzeba tutaj jakby poszukać rozwinięcia tej myśli. Moim zdaniem rozwinięciem jest to, że właśnie proces psychoterapii, chociażby przez tą taką trochę syntetycznie wytworzoną relację, ma nas nauczyć tego poukładania się z własnym wnętrzem, ma nam dać tą wiarę w siebie, tą miłość do siebie, tą akceptację do swojego wewnętrznego ja, żebyśmy potrafili po prostu otwierać się bardziej na innych ludzi. Czyli jednak spokojnie, tym kolejnym krokiem, i znów ja wielokrotnie polecałem, że z psychoterapii jest na pewno warto skorzystać, jeżeli czujemy, że mamy jakieś problemy, więc to też może być szansa na poradzenie sobie z samotnością, ale nie dlatego, że będziemy mieli wynajętego przyjaciela, tylko że ta relacja, ten kontakt psychoterapeutyczny powinien nam pozwolić na tyle dobrze poczuć się z samym sobą, żeby przestać tworzyć te mury, przestać odpychać cały czas mniej lub bardziej świadomie tych innych ludzi i wchodzić z nimi po prostu w te relacje, które przynajmniej uwolnią nas od tej chronicznej samotności, dadzą nam ten niezbędny do życia, do zdrowego funkcjonowania kontakt z ludźmi. Pośród tych różnych komentarzy pod tamtymi moimi materiałami trafiłem na jeden, który dał mi bardzo mocno do myślenia i to był taki komentarz, taki tekst mocno krytykujący wielu innych komentujących, mianowicie osoba tam napisała coś takiego, że wszyscy tutaj piszą ja, ja, ja jestem samotny, jaki ja jestem biedny, czemu nikt nie chce się mną zainteresować, a ile wy tak naprawdę z siebie okazaliście takiego zainteresowania, takiego wyjścia właśnie do innych ludzi, zainteresowania się tymi, którzy mogą się czuć jeszcze bardziej samotni od was, bo takich ludzi przecież jest mnóstwo na świecie. I krótki komentarz, ale zacząłem sobie o tym mocno myśleć i rzeczywiście mocno się z tym zgadzam, że ludzi samotnych jest w dzisiejszych czasach. Myślę, że wszyscy, jeżeli się nad tym zastanowicie, to się gdzieś tam z tym zgodzicie i zauważycie, nawet jakieś konkretne osoby przyjdą tam Wam do głowy, że takich ludzi bardzo, bardzo samotnych jest niesamowicie dużo i to mogą być, nie wiem, jakieś takie osoby na uczelni, w pracy, sąsiedzi, sąsiadki, mogą być jakieś osoby starsze, tacy naprawdę outsiderzy, którzy gdzieś tam funkcjonują, ale jakoś nigdy, kiedy nawet się czuliśmy samotni, nie myśleliśmy wcale, że może byśmy, ta osoba jest jakoś samotna, my jesteśmy samotni. Oczywiście tu nie o to chodzi, że to musi być konkretnie relacja jakaś romantyczna czy super przyjaźń, ale dlaczego by nie poszukać kontaktu, nie otworzyć na przykład na tą osobę? Jakoś tak zazwyczaj, kiedy sobie myślimy, no, jestem samotny, nie chciałbym być samotny, wyobrażamy sobie, że nagle zaczynamy się, nie wiem, kumplować z tymi najbardziej towarzyskimi osobami, które gdzieś cały czas na przykład przebywają z ludźmi. I jest coś takiego, że kiedy myślimy o ludziach takich bardzo samotnych, coś nas od nich odrzuca, coś nas w nich trochę przeraża, jakby to był pewien rodzaj choroby, którym można się zaradzić. Jakbyśmy, myślę, że nieraz też Powinniśmy się być w stanie przyznać sami przed sobą do tego, że może patrzymy na nich trochę z góry, że oni mają jeszcze gorzej, albo aż tak przegrany jeszcze w tym moim momencie życia, tak bardzo samotny, jak gdzieś tam ci smutni ludzie, to mimo wszystko nie jestem. Zauważmy, że gdyby nie to myślenie, w jak wielu sytuacjach być może byśmy się potrafili właśnie otworzyć na takich ludzi, którzy są jeszcze bardziej samotni od nas i to byłaby okazja tak naprawdę, żeby gdzieś tam poradzić sobie z tym takim najbardziej niezdrowym wymiarem tej naszej samotności. Dlatego przyjrzyjmy się dokładnie dobrze temu naszemu otoczeniu, czy nawet jeżeli twierdzimy, że to nie jest nasz wybór, że ta samotność została nam narzucona, to czy nie ma wokół nas ludzi, do których naprawdę moglibyśmy wyciągnąć rękę i oni mogliby się gdzieś tam otworzyć na nas i już gdzieś tam wspólnie nie musielibyśmy być aż tak bardzo samotni. A takich ludzi jest naprawdę wielu. I na koniec, a propos trochę tego patrzenia na innych ludzi z góry, ale też czasami, kiedy właśnie jesteśmy na fali, kiedy nam się wiedzie, kiedy może nawet otacza nas bardzo dużo ludzi, takiego myślenia, że ten ból samotności, ten ból bycia, tego poczucia bycia opuszczonym, niezrozumianym i rzeczywiście odizolowanym od innych nam nie grozi, że to do nas znowu nie przyjdzie. Przypomina mi się i nawiązywałem w tamtych filmach do jednego z moich ulubionych takich filmów fabularnych, pełnometrażowych, do Wielkiego Piękna, też się przewija tutaj często przez kanał, bardzo mocno je polecam. Tam jest taka wspaniała scena, ja ją tak mocno mniej więcej zacytuję, co tam pada. W każdym razie główny bohater zwraca się po takiej tyradzie jednej też z bohaterek, takich swoich powiedzmy przyjaciółek, gdzie ona bardzo mocno z góry potraktowała całe takie wesołe, już podpite nieźle towarzystwo. I on mówi do niej, że zauważ, wszyscy tak naprawdę żyjemy na skraju rozpaczy i teraz jedyne, co możemy zrobić, to zamiast patrzeć na siebie z góry, powinniśmy potrafić posiedzieć ze sobą, dotrzymać sobie towarzystwa, pośmiać się czasem może z jakichś bzdur, ale po prostu być dla siebie, bo generalnie wszyscy płyniemy na tej samej łódce, wszyscy jedziemy na tym samym wózku i trochę ten sam los nas czeka. To, że ktoś się czuje w tym, teraz ja już trochę płynę, aż tyle on tam nie powiedział, ale to, że w tym danym momencie u kogoś jest trochę lepiej, on się czuje trochę fajniej, to nie znaczy, że on nie jest dokładnie w tej samej sytuacji co my, nie jest gdzieś tam desperacko, nie ma tej desperackiej potrzeby w sobie, żeby nawiązywać ten kontakt z innymi ludźmi, nie ma tej silnej potrzeby innych ludzi i też nie zderza się co chwilę w przeróżnego rodzaju relacjach, nawet tych miłosnych, z tym takim poczuciem niezrozumienia i izolacji w tym wszystkim. I z tą myślą na sam koniec chciałbym Was zostawić. Myślę, że ona też bardzo pomaga zmienić tą taką perspektywę spojrzenia na swoją samotność. Po pierwsze zrozumienia, że wszyscy inni ludzie, jak w tym momencie nie byliby towarzyscy otoczeni innymi ludźmi, czy w jak głębokiej relacji zderzają się z tym problemem, że ta samotność gdzieś w tym ich życiu występuje, a po drugie, jeżeli szukamy, po raz kolejny, szukamy ludzi, na których moglibyśmy się otworzyć, to zawsze jest do pewnego poziomu nasz wybór, to tych ludzi jest bardzo, bardzo dużo. Drodzy, Dawno się nie zwracałem do Was, drodzy, ale dzisiaj taki temat, w którym wszyscy jesteśmy tak naprawdę tacy trochę obnażeni w tej samej sytuacji, to sobie pozwoliłem. Tyle na dzisiaj w każdym razie. Znów myślę, że warto otworzyć dyskusję. Jestem ciekaw waszych przemyśleń, bo to jest temat, do którego warto raz na jakiś czas wracać. Tak jak on wraca raz na jakiś czas do nas wszystkich, musimy się gdzieś z nim zmierzyć. Zapraszam jeszcze raz na Instagram, Człowiek Absurdalny. Może nie będziemy przez to, jeżeli będziemy tam w kontakcie, nie będziemy wcale mniej samotni, ale czasem wymienimy się jakimiś ciekawymi przemyśleniami. Ja bardzo lubię wchodzić w różne też dyskusje, również tam poznawać trochę bardziej też Was, skoro Wy już troszeczkę wiecie o mnie. Zostawcie subskrypcję, jeśli jesteście jakimś cudem tutaj po raz pierwszy, a chcielibyście wracać i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.